Assalamu alaikum. Allah subhanahu wa ta'ala mówi: a kto szanuje symbole i rytuały ustanowione przez Boga, takie jak dżumła i modlitwy świąteczne, Id, z pewnością jest takim ze względu na prawdziwą pobożność i świadomość Boga zrodzoną w jego sercu. Oto 8 faktów, które poznałam na temat tego wspaniałego meczetu. Po pierwsze, jest częścią błogosławionego meczetu Al-Aqsa. Wielu muzułmanów wyobraża sobie Al-Aqsa jako meczet z szarą kopułą. Jednak budynek ten jest w rzeczywistości znany jako Kibli Masjid, czyli meczet Kibli. Nazwa ta została mu nadana, ponieważ jest zwrócony na południe w stronę Kibli w Mekce, ponieważ Mekka znajduje się na południe od Jerozolimy. Tymczasem termin błogosławiony Masjid Al-Aqsa w rzeczywistości obejmuje cały kompleks Al-Aqsa. Jest on również znany jako Szlachetne Sanktuarium Al-Haram ash-Sharif i jest trzecim najświętszym miejscem w islamie. Ważne jest, aby to wyjaśnić, ponieważ istnieje wiele niejasności dotyczących definicji meczetu Al-Aqsa. W sanktuarium błogosławionego meczetu Al-Aqsa znajduje się Masjid Kibli z szarą kopułą, gdzie prorok, sallallahu alaihi wasallam, prowadził wszystkich proroków, alaihi salam, w modlitwie podczas cudownej nocnej podróży Al-Isra. Masjid Al-Aqsa obejmuje również kopułę na skale, której arabska nazwa brzmi Kubat as-Sahra. Znajduje się ona w centrum kompleksu i słynie ze swojej złotej kopuły. Masjid Al-Aqsa jest drugim najstarszym domem Allaha, zbudowanym zaledwie 40 lat po Kaabie. Są to również jedyne dwa meczety wymienione z nazwy w szlachetnym Koranie. Niech będzie pochwalony ten, który zabrał swego sługę nocą w podróż z meczetu świętego do meczetu najdalszego, którego okolice pobłogosławiliśmy. Po drugie, jest to miejsce Miraj wniebowstąpienia. Kopuła na skale nie została zbudowana, kiedy prorok, sallallahu alaihi wasallam, modlił się w błogosławionym meczecie Al-Aqsa. Jednakże szlachetna skała Al-Sahra al-Musharafa istnieje. Uważa się, że prorok, sallallahu alaihi wasallam, wstąpił ze szlachetnej skały do nieba podczas Al-Isra wal-Miraj, nocnej podróży i wniebowstąpienia. Boska drabina Miraj schodziła z najwyższego i najbogatszego ogrodu raju, Jannatul Firdaus, w dół do skały. Uważa się, że w południowo-zachodniej części szlachetnej skały nadal widoczny jest błogosławiony ślad proroka, sallallahu alaihi wasallam.
Po trzecie, Szlachetna Skała była najprawdopodobniej naszą pierwszą kiblą. Szlachetna Skała ma około 18 metrów długości i 8 metrów szerokości. Najprawdopodobniej był to centralny punkt pierwszej kibli muzułmanów, zanim zaczęliśmy modlić się w kierunku Kaaby w Mekce. W języku arabskim nazywa się to Ulu ul Kiblatain i jest to pierwsza z dwóch kibli. Co ciekawe, do znaczenia Szlachetnej Skały nawiązał Umar radiallahu anhu, gdy przybył do Jerozolimy. Kiedy przybył do błogosławionego meczetu Al-Aqsa, on i towarzysze radiallahu anhum zdecydowali, gdzie powinni się modlić w jego szlachetnym sanktuarium. Po czwarte, Szlachetna Skała jest wysoko ceniona przez wyznawców wiary abrahamowej. Święte miasto Al-Quds, Jerozolima, ma ogromne znaczenie dla wszystkich religii abrahamowych. Wspomina o tym następująca aja. Ocaliliśmy jego, Abrahama, i Lota, który w niego wierzył, prowadząc ich ku ziemi damasceńskiej i Palestyny, gdzie daliśmy wszystkim ludom wiele błogosławieństw. Szlachetna Skała ma szczególne znaczenie. Judaizm nazywa Szlachetną Skałę kamieniem węgielnym, Evan HaShtia, od którego, jak się wierzy, rozpoczęło się stworzenie świata. Wierzą również, że oznacza to duchowe połączenie nieba i ziemi. Co więcej, jest to błogosławione tak zwane miejsce najświętsze w judaizmie. Ten błogosławiony obszar wyznaczał wewnętrzne sanktuarium przybytków świątyni, gdzie objawiała się Boża obecność i do którego najwyższy kapłan mógł wchodzić tylko raz w roku w dniu święta Jom Kippur. Ponadto uważa się, że w tym świętym miejscu przechowywana była Arka Przymierza, która zawierała starożytne relikwie i 10 przykazań objawionych Musie, alejhisalam, na górze Synaj. W języku arabskim nazywa się to At-Tabut. Żydzi wierzą również, że prorok Sulejman, alejhisalam, zbudował świątynię na Szlachetnej Skale. Muzułmanie nazywają to miejsce błogosławionym meczetem Al-Aqsa. Co ciekawe, Żydzi i chrześcijanie również wierzą, że prorok Ibrahim, alejhisalam, był gotowy poświęcić swojego syna Ishaka, alejhisalam, na tej szlachetnej skale. Muzułmanie wierzą jednak, że Ibrahim, alejhisalam, przygotowywał się do złożenia w ofierze swojego starszego syna Izmaila, alejhisalam, i że wydarzyło się to w Minie, w miejscu Masjid al-Haif na obrzeżach Mekki.
Po piąte, nasze uczynki wznoszą się ze szlachetnej skały do Allaha. Allah mówi nam, że ona jest od Boga, do którego należą stopnie i że ku niemu wznosi się jedynie czyste słowo jako źródło potęgi i chwały, a unosi je towarzyszące mu dobre, prawe dzieło. Ale co Allah ma na myśli, mówiąc o stopniach? Nasze uczynki regularnie wznoszą się do Allaha poprzez miraż, boską drabinę przy kopule na skale. To ma miejsce codziennie w Fajr i Asr, co tydzień w poniedziałek i czwartek, każdego roku w miesiącu Szaban. Szlachetna skała jest zatem miejscem wstąpienia do nieba. Uczeni wyjaśniają, że z tego powodu prorok, sallallahu alaihi wasallam, wstąpił z Jerozolimy, a nie z Mekki. Po szóste, to najdłużej istniejący meczet na ziemi. Jak wspomniano wcześniej, błogosławiony meczet Al-Aqsa jest drugim najstarszym domem Allaha na ziemi, a zatem jest świętym miejscem od najwcześniejszych dni ludzkości. Jednakże kopuła na skale zachowała swoją oryginalną konstrukcję i pod tym względem jest najdłużej istniejącym meczetem na świecie. Została zbudowana w 691 roku naszej ery przez umayyadzkiego kalifa Abdul Malika ibn Marwana, rahimahullah. Znajduje się na płaskowyżu, który jest 4 metry wyższy od reszty sanktuarium błogosławionego Masjid al-Aqsa. Ponieważ jest to miejsce szlachetnej skały, uważa się, że jest to dokładnie to miejsce, w którym prorok, sallallahu alaihi wasallam, wstąpił do nieba. Meczet Kopuły na skale jest ośmiokątny, zwieńczony w środku słynną złotą kopułą o średnicy około 20 metrów. Na szczycie znajduje się dekoracja w postaci księżyca, która jest tak ustawiona, że patrząc przez nią można by spojrzeć w stronę Mekki. Po siódme, znajduje się tu najstarszy mihrab na świecie. Mihrab to nisza w ścianie meczetu, która pokazuje kierunek kibli, kierunek modlitwy. W kopule na skale znajduje się oryginalny mihrab, najstarszy zachowany mihrab w świecie islamskim. Posiada również 7 mihrabów w pobliżu północnego wejścia, reprezentujących 7 dni tygodnia. Istnieją również 3 mihraby symbolizujące Kaabę, Al-Masjid an-Nabawi i Masjid al-Aqsa, czyli 3 najświętsze miejsca islamu.
Góry nie są osiodłane, to jest nie wyruszają w podróż, z wyjątkiem trzech meczetów: meczetu Al-Masjid al-Haram, meczetu Wysłannika sallallahu alaihi wasallam i meczetu Al-Aqsa. Po ósme, jest głęboko związany z Dniem Sądu. Niektórzy uczeni twierdzą, że anioł Israfil alaihi salam zadmie w swoją trąbę, po arabsku sur, ze szlachetnej skały, ogłaszając Dzień Sądu. Masjid al-Aqsa jako całość jest głęboko powiązany z Dniem Sądu. Kiedy Allah odtworzy świat na Dzień Sądu, będzie to miało miejsce na odtworzonych równinach błogosławionego Masjid al-Aqsa. Majmuna bint Saad radiallahu anha, wyzwolona niewolnica proroka sallallahu alaihi wasallam, powiedziała: O proroku Allaha, opowiedz nam o Bait al-Maqdis, Masjid al-Aqsa w Al-Quds. On powiedział: to jest kraina zmartwychwstania, Al-Manszar, i zgromadzenia, Al-Mahszar. Odwiedź je i módl się w nim, bo zaprawdę modlitwa w nim jest jak 1000 modlitw poza nią. Co więcej, sama Kaaba zostanie przywrócona i przeniesiona do błogosławionego meczetu Al-Aqsa. Abu Bakr radiallahu anhu, najprawdopodobniej w tradycji Marfu, powiedział: Kaaba zostanie zgromadzona w Bait al-Maqdis, a wszyscy, którzy odbyli główną pielgrzymkę, Hadż, i małą pielgrzymkę, Umrę, będą trzymać się jej osłon. Tak więc meczet Al-Aqsa jako całość, a szlachetna skała w szczególności, będą miały szczególne znaczenie w dniu sądu.